Powinniśmy się bać?
Pewnie, że tak. Zauważyłem bardzo silne promieniowanie cieku wodnego, który jest szeroki, bo około 12 metrów, biegnący jakby prostopadle od opery do Monopolu, czyli to promieniowanie również występuje pod budynkiem opery i pod niektórymi pokojami Monopolu. Promieniowanie jest bardzo silne, bo ma 10 stopni w skali biotronicznej, to jest maksymalne promieniowanie szkodliwe cieku wodnego. Przy tym promieniowaniu ludzie na pewno muszą się źle czuć, chorują, kierowcy mogą nie panować na tym odcinku po prostu nad kierownicą, czyli mogą być również wypadki. Należałoby tutaj coś, jakiś odpromiennik ustawić.